Halo? Nagrywam filmik na YouTube, a ty mi przerwałaś. Ha? Aha. Nie, przepraszam, już idę sobie na dół robić. Okej. Okej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj sobie właśnie puszczę muzyczkę, jeśli znajdę tą muzyczkę, a naprawdę to chyba by była tyle sekund na marne, no ale zobaczymy. Ale to zobaczymy. No a teraz tylko chciałem wam powiedzieć, że dziękuję za 80 ileś tam wyświetleń, tylko że mnie nie subskrybujecie, ale proszę mnie subskrybować. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Na razie!